Proszę Państwa, i teraz jest ten moment, na który wszyscy czekali, to znaczy wiecie już, bo zapowiadałem wcześniej, że będą absolutnie rewelacyjne nagrody. W związku z tym faktem mamy pierwszą zabawę pod tytułem y, Striking of Rossing. Bardzo proszę do pomocy y, panią Lindę tutaj na scenę. I teraz zabawa polega na tym. My mamy tutaj y, pięć jabłuszek plus jeden erzac, łącznie sześć sztuk. Bardzo bym prosił panią, żeby pani to tak rzucała. I teraz sprawa, kto złapie, to wygrywa, tylko musi to być mężczyzna. Jeżeli łapie kobieta, to w takim razie przekazuje najbliższemu mężczyźnie. Jeżeli natomiast trafi pani kobietę i ona padnie, to w takim razie najbliższy mężczyzna siedzący obok tej kobiety wygrywa i trzyma to jabłuszko, bo za to będą fantastyczne nagrody.
Dobrze. Jest dobrze. Mogę wstać. Bo nic nie widzę.
Rzucamy, uwaga na salę, ja, ja też sobie pozwolę rzucić. Uwaga, jabłuszkiem tak... Aha, już się wystawił. Proszę. Trafi pani w tego pana? Czy ja mam to spróbować? Proszę bardzo. Grał się w tą piłkę ręczną. O, a wie pani, jak to się robi? O tak.
Proszę?
Jak ci się muzyka podoba i to, co pani robi teraz?
Muzy- muzyka jest świetna, ale pani taka sobie. Za dużo, za dużo tynku ma na sobie.
No, nic nie widzę, <laughs> ale figura yy, może, może za chwilę <laughs> ta figura będzie.
Proszę wstać, kto ma jabłuszko. Bardzo prosimy. Raz, dwa, panowie, cztery. Tam coś, to tylko tak mało. Erzac to jest pączek. Teraz bardzo prosimy wszystkich panów, którzy mają jabłuszka bądź erzac, czyli pączka, tutaj na scenę.
Trzeba przyznać, że musi mieć niezłego krawca. Bardzo dobrze uszyta suknia. A poza tym bardzo lubię muzykę klasyczną.
No na razie jeszcze niewiele widać, <laughs> także zobaczymy później.
Proszę Państwa, zdradzamy tajemnicę. Mniej więcej dwa i pół tygodnia trwało opracowanie wariantu o tyle skutecznego, o ile ratującego oryginalność i honor naszej imprezy. Raz, dwa. Na razie mamy dwóch panów. Trzy. Kto tam jeszcze jest? Cztery, pięć, sześć. Proszę dochodzić, proszę dochodzić z tym jabłkiem. Będzie za późno. Każdy pan z jabłuszkiem. Szef klubu Eskulap się musi pokazać, bo on popatrzy od razu w twarz tym wszystkim, żeby się nikt nie przypętał po drodze. Troszkę to trwa. Mam pierwszą dziurę w programie. Jak Państwo wiedzą, jest to przegląd piosenki miłosnej i erotycznej. Dziura też się Państwu musi kojarzyć, powinno być śmiech i brawa.
Wspaniały pomysł z tym negliżem jednak. Facet zobaczy coś jednak, choćby jako reprezentant kogokolwiek to.
Już liczymy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszyscy są. Proszę Państwa, otóż w tej chwili pozwolę sobie uchylić rąbka tajemnicy, acz nie zrobię tego tak skutecznie, ponieważ jeżeli chodzi o sprawy uchylania, to y, najlepszą y, artystką w tej dziedzinie jest właśnie pani Linda, która jest stripteaserką.
Przyznam się, że odczuwam małe takie napięcie, znaczy się może nie posiadać, nie pożądać, ale mm, jednak harmonia kobiety zawsze to robi, że mm, no kobieta to piękne po prostu.
Robienie striptisu w klubie Eskulap jest o tyle trywialne, że my mamy za tanie bilety, państwo mogą iść do Poloneza i do innych hoteli. W związku z tym faktem pani Linda pod przewodnictwem y, znakomitego szefa klubu Eskulap za chwilę wyjdzie do pokoju, którego na wszelki wypadek, aby uniknąć rozruchów, nie sprzedajemy, gdzie wykona y, swoją działalność artystyczną pod nazwą striptiz. Macie państwo sześć osób z publiczności, które wam o tym opowiedzą, plus dopuszczony do całej tajemnicy jest jeszcze jeden dziennikarz radiowy, który będzie nagrywał wrażenia, co państwu potem odtworzymy. To było tyle dla pani Lindy, od razu oklaski na zaś. Pan Jurek prowadzi panią i państwa do oznaczonej wiadomej sali. Proszę nie wybiegać, bo na te wybiegi jesteśmy przygotowani.
Muszę ci powiedzieć, że uważam, że jest zgrabną, ładną dziewczyną, a więc tym bardziej powinna to prezentować tylko jednemu człowiekowi, temu wybranemu przez siebie i tylko jemu w bardzo intymnej, osobistej sytuacji, a nie takiej tu.
Nie wiem, nie wiem. <laughs>
Najlepsze, tak w moim odczuciu z tego wszystkiego była muzyka. No pani niczego sobie, no ale tak jak w takich warunkach jak tu jesteśmy, to nie sprzyjało to porządnemu, porządnemu odbiorowi.
Ja niemniej dodałbym, że mm, to jakby było takie przyspieszone, takie odniosłem wrażenie i ta kobieta wydała mi się w pewnym momencie, znaczy się przez cały czas lekko stremowana. Nie wiem, czy to właśnie pierwszy ogólnopolski taki właśnie meeting i dlatego.
Kameralny. Pierwszy kameralny występ, ale chyba nie to.
Tak, wąskie grono odbiorców to powoduje, że z reguły szerokie grono odbiorców, gdzie powiedzmy w lokalach jest ilość większa tych mężczyzn, mówmy, i, i tego, i w ogóle zlepek ludzi różnych. A tutaj bym powiedział, że jest sześć osób i, i po prostu ta kobieta była odwrotnie, odwrotna sytuacja. Ta kobieta była powiedzmy trochę, no, poddenerwowana sytuacją.
Myślę, że było fajnie, a dlaczego tak szybko?